Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
Sus, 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 kinda sus, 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 sus.
Na szczęście ja jestem niewinny.
W weekend 10 do 12 czerwca miała miejsce 10. już edycja warszawskiego festiwalu gier wideo Pixel Heaven. Jest to impreza unikatowa pod tym względem, że gdy konkurencyjne eventy wiecznie rozrastają się wszerz, rozciągając definicję tego, o czym są, piksele obierają odwrotny kierunek. To skoncentrowane wydarzenie o bardzo sprecyzowanym formacie. Retro i kropka. Dwie hale. Jedna, na której znajduje się serce akcji, scena główna, gdzie co 60 do 90 minut prezentowane są kolejne punkty programowe, oraz druga, gdzie rozstawiają się wystawcy, sklepiki, muzea i inni przedstawiciele branży chcący w jakiś sposób zagospodarować tutejszą niszę.
Cześć!
Sławny dziennikarz. Dzień dobry. 10. Pixel Heaven powstawało w bólach, bo najpierw długo opóźniano je z powodu pandemii, potem, gdy już wszystko wydawało się dopięte na ostatni guzik, na miesiąc przed startem organizatorzy dowiedzieli się, że zmuszeni będą do zmiany lokalizacji. Niemal rzutem na taśmę więc imprezę przeniesiono do industrialnej przestrzeni Soho Warszawa. I mimo małego chaosu organizacyjnego, trudno by w takiej sytuacji go nie było, to właśnie w dwóch halach tego kompleksu ostatecznie zebrali się miłośnicy retro. Bo to głównie typowo do nich skierowana jest mimo wszystko część prelekcyjna Pixel Heaven, ze szczególnym wskazaniem na mikrokomputery okolic ZX Spectrum, Amstrada, Commodora 64 czy Amigi. W szczególności ta ostatnia grupa reprezentowana była wyjątkowo licznie i trudno dziwić się, gdy jednym z gości specjalnych była żywa legenda przyjaciółki, sam Eric Chahi, twórca kultowego Another World. I to właśnie w ten profil odbiorcy celują każdego roku organizatorzy wydarzenia. Jeśli twoim marzeniem byłoby uścisnąć dłoń Jordana Mechnera i posłuchać opowieści o tym, jak tworzył swojego niezapomnianego Prince of Persia, to tu właśnie miałeś taką możliwość. Jeżeli bardziej od cosplayów, których na Pixel Heaven nie było wcale, cenisz sobie opowieści z czasów narodzin polskiej demosceny, to Pixel Heaven jest właśnie dla ciebie.
W przerwach między wykładami na temat Amigi a wideokonferencjami z tuzami rangi Kena Williamsa z Sierry można było wyskoczyć i wrzucić coś na ząb na placu z food truckami, napić się piwka i przekąsić serniczka na leżaczkach w pobliskim bistro, czy też rozprostować kości, odwiedzając wspomniany wcześniej drugi pawilon z rozmaitościami. A że pogoda dopisywała we wszystkie 3 dni imprezy, uczestnicy spędzali swój czas nawet chętniej na zewnątrz niż w gotujących się od ludzi i rosnącej temperatury halach.
Ale nie do paszczy.
W sekcji, nazwijmy to komercyjnej, pograć można było na retrosprzętach udostępnionych przez Warszawskie Muzeum Komputerów i Gier, sprawdzić się w Tetrisie z Classic Tetris World Championship Polska, przetestować prototyp polskiego joysticka nowej generacji Unithor, który lada moment wystartuje na Kickstarterze, czy zobaczyć, co piszczy w świecie dużych i małych polskich produkcji, odwiedzając standy gier niezależnych i gigantów pokroju Flying Wild Hog oraz Bloober Team.
To ten sławny Grem.
Gdzie? Mój ładny brat bliźniak.
Oczywiście równie legendarnym w kręgach retro, co sama impreza, jest jego głośne afterparty, które w tym roku miało miejsce w klubie Remont. Tu, jak co roku, impreza trwała niemal do białego rana, a oprócz gorącej redakcji arhn.eu i zimnego piwka, serwowano bywalcom wysokiej klasy rozrywkę. Zgodnie z tradycją tłum rozgrzał legendarny Jon Hare ze swoją grupą Sensible Band. Panowie zagrali szereg nowych kawałków, po czym rozpalili scenę do czerwoności ulubionymi utworami kompozytora z epoki Amigi i oczywiście, że nie mogło tu zabraknąć kawałków z Cannon Foddera. W rozmowach z współuczestnikami rysował się jednak oczywisty zwycięzca. Gwóźdź programu, Katod, zmiótł publikę z metaforycznych krzeseł, grając genialny miks muzyki syntezowanej przez jego stertę mikrokomputerów i łącząc to w niebiańskie melodie z cyberprzestrzeni wypasionymi solówkami swojej gitary elektrycznej.
Po koncercie złożono na moje ręce garść próśb, by poprosić autora, żeby to jego muzyka ilustrowała naszą tegoroczną relację z Pixel Heaven, więc gigantyczne podziękowania dla KATODa za to, że na tę prośbę z radością przystał. Rzućcie okiem na jego Bandcampa, naprawdę warto.
Sławny redaktor Pala.
Dzień dobry. Ale ty mówiłeś, że tylko sławnych ludzi będziesz nagrywał.
Jesteś sławny.
Po 2 latach trudnych dla festiwali czasów, z wielką radością powróciliśmy między tłumy i mimo szeregu różnej skali wpadek organizacyjnych, od kilku odwołanych punktów programowych po problemy z nagłośnieniem hali, bawiliśmy się naprawdę przednio. Przede wszystkim cieszymy się, że mimo wyzwań logistycznych wydarzenie ostatecznie udało się zorganizować i mamy nadzieję, że w 2023 roku Pixel Heaven znowu rozwinie skrzydła do pełni potencjału. To idealne miejsce, by podać rękę i podziękować nie tylko legendom zagranicznej branży, ale też matkom i ojcom polskiego dziennikarstwa growego, demosceny i rodzimym twórcom. Dzięki swojej kameralnej atmosferze, choć i tu duża liczba uczestników była dla nas zaskoczeniem, i bardzo sprecyzowanej niszy, w jaką celuje, która idealnie pokrywa się z naszymi redakcyjnymi zainteresowaniami, jesteśmy z tegorocznego wypadu bardzo zadowoleni.
Pan Burger.
Do zobaczenia za rok i specjalne podziękowania dla wszystkich widzów i patronów, którzy przybili nam na tym wydarzeniu piątkę i podzielili się z nami swoimi historiami.